Kryją tam strefą Łodzianie, dwuosobowy mur ustawił Bomba, dobra wrzutka i gol! jeden zero dla gospodarzy, ależ to fantastycznie zrobili Wiślacy. Jeszcze spokojny Mariusz Jop wie, że to jest początek, a my oglądamy raz jeszcze tę sytuację, jak to sprytnie zrobił, tylko tutaj no muszą odmienić oblicze Łódzkiego Klubu Sportowego w tym sezonie. Kolejna szarża Kuziemki. Zobaczmy, jak to robi odważnie ten młodzian. Jest Rodado, ale jest dwa zero! Duarte! To jest jego popołudnie, to jest jego mecz, to są strzały głową.
Na prawą stronę,
Ale to zrobił fantastycznie, widzimy Kuziemka, on wchodzi odważnie między trzech zawodników rywala. I tak jak tutaj trzeba absolutnie komplementować strzelca bramki Duarte, tak naprawdę gigantyczną pracę przy tej skrzydłowi, jak oddycha ta drużyna, dobrze pulsuje w środkowej strefie. Jak ma środkowego napastnika klasowego, no to można mieć nadzieję, że to będzie bardzo dobry start tego sezonu. Jeszcze strzał! trzy zero! Kutwa! Ale dzisiaj tutaj grają młodzi Polacy. Co za strzał! Bomba z dystansu i bomba w bramce bez szans. Legendarnemu trenerowi Henrykowi Kasperczakowi, żeby tutaj nie było święta, żeby tutaj nie było znakomitego występu Wisły. Popatrzmy raz jeszcze. Yy, jakieś takie niezdecydowanie Craciuna. Yy, oddał tę piłkę, a potem yy,
że L K S czerpie korzyści właśnie z odbioru, z pressingu, tylko tak jak teraz. Zobaczmy, proste zagranie do przodu i od razu jesteśmy w polu karnym.
Duarte. Duarte. Miałem wrażenie, że i tak to jest zagrane ciut za późno, ale jest gol!
Ale spalony, spalony.
Duarte już się cieszy, podniósł jednak chorągiewkę e, asystent.
Ważne, jak dobrze wejdziesz, to później jest łatwo. Masz większą pewność siebie i dzisiaj ta pewność siebie jest widoczna od pierwszych minut, jeżeli chodzi o grę Wisły. No taki mecz to już grasz sobie dla przyjemności.
Spotkania z Realem Madryt, potem wspólne występy w reprezentacji, medal siedem cztery, medal Igrzyska siedem sześć. Henryk Kasperczak skończył karierę w reprezentacji po Mistrzostwach Świata siedem osiem, a teraz zobaczmy, kolejna szansa! Gol numer pięć dla Wisły Kraków. Rodado tutaj ściska młodziutkiego Kuziemkę. Wisła demoluje, Wisła miażdży.
Kuziemki. Zobaczmy jeszcze raz, czy ja dobrze opowiadam o tym, co widziałem. No może nie, może nie z końcowej linii, ale z wysokości pola karnego, ale dokładnie. Trzech piłkarzy uczestniczyło w tej akcji i wszyscy byli wykorzystani w stu procentach.
Dośrodkowanie lewego obrońcy, dwa kontakty, przyjęcie, odegranie Kuziemki do Rodado, ma kolejną asystę.